Tu studio multimedialne portalu branżowego CIRE. Dzień dobry, Janusz Pietruszyński. Witam Państwa z Wrocławia. Jesteśmy na 10. jubileuszowym Kongresie Energetycznym DISE, a naszymi rozmówcami za chwilę będą liderzy polskiej energetyki. Jubileuszowy DISE i Wrocław musi być Fortum. Jesteśmy na waszym terenie, więc idealna okazja, żeby zapytać, co słychać w projekcie Wrompa.
Wrompa jest naszym obecnie najważniejszym projektem inwestycyjnym, który toczy się tutaj we Wrocławiu. Jest to nowoczesna, najnowocześniejsza systemowa pompa ciepła. Tutaj tak naprawdę na ściekach w Polsce pierwsza. Jest to projekt, który idealnie się wpisuje w tematy transformacji, dekarbonizacji. W tym projekcie pokazujemy, jak można wykorzystać ciepło odpadowe i wykorzystać ten trend związany z elektryfikacją. Taka pompa ciepła, jaką tutaj realizujemy obecnie, to jest pompa o mocy 12,5 MW i możemy to przełożyć na jakieś 1000 przydomowych takich małych pomp ciepła. Także no, jest to projekt o dużej skali. Dzięki niemu będziemy w stanie zapewnić nawet do 5% zapotrzebowania na ciepło we Wrocławiu. Także realizujemy coś tu i teraz, coś, co jest jakby realnym rozwiązaniem, które rozwiązuje problem emisji dwutlenku węgla do atmosfery i prowadzi nas do neutralności klimatycznej docelowo.
W którym momencie tego projektu spotykamy się podczas DISE? Co teraz macie na mapie drogowej projektu?
Projekt jest na finiszu. Uruchomiliśmy pompę, ona do nas przyjechała w lutym tego roku z Austrii. Planujemy ją oddać do komercyjnej eksploatacji w ostatnim kwartale tego roku, także jutro będzie można zobaczyć już, jak ta pompa wygląda, jak ona już tu jest tutaj we Wrocławiu i będzie za chwilkę w komercyjnej eksploatacji.
My wspólnie rozmawiamy i bierzemy udział w DISE. Jesteśmy we Wrocławiu, to jest wrzesień, no ale nie możemy ominąć tematu powodzi. Czy to w jakikolwiek sposób zarezonowało na waszą organizację? Jak w ogóle reagujecie na takie trudne do przewidzenia sytuacje?
Sytuacja, która miała miejsce w ostatnich tygodniach, była bardzo trudna. My powołaliśmy specjalny sztab kryzysowy, który omawiał sytuację bieżącą i analizował tą sytuację pod kątem tutaj naszych aktywów na ciepłownictwa we Wrocławiu. Jak przed tym sezonem ciepłowniczym zapewnić, żeby klienci docelowo to ciepło mieli. Przygotowaliśmy się zarówno jeśli chodzi o sieci, o nasze węzły ciepłownicze, ale również w kontekście już tego źródła, którym jest właśnie wrocławska pompa ciepła Wrompa. Zabezpieczyliśmy to źródło, tak żeby nie zostało zalane. Także prowadziliśmy szereg działań takich prewencyjnych, ale też szereg działań jak zabezpieczyć się na wypadek różnych scenariuszy.
To na koniec naszego spotkania, bo tutaj też był taki bardzo ciekawy model partycypacji, jeżeli chodzi o tę nazwę, której Pani używa. Skąd się wzięła nazwa Wrompa?
Jest to bardzo ciekawa historia. Oddaliśmy jakby decyzję, jak nazwać ten obiekt, w ręce naszych pracowników. Nasi pracownicy zdecydowali, że nazwa, którą ten obiekt będzie miał, będzie to Wrompa, czyli Wrocławska Pompa Ciepła.
Bardzo dziękuję za wizytę w studio CIRE. Dziękuję za komentarz.
Dziękuję bardzo.